W samym centrum Hagi, tutaj jak widać tył budynku muzeum, znajduje się staw Hofvijver. Staw sąsiaduje z budynkami administracji rządowej, ponieważ mimo że stolicą Holandii jest Amsterdam, to siedziba rządu i parlament mieszczą się w Hadze, właśnie w tej okolicy. Niestety kolejne miejsce, gdzie trwa remont i tylko mały fragment jest teraz dostępny, a jest to Binnenhof, czyli siedziba holenderskiego parlamentu i ogólnie tych zabudowań wokół dziedzińca. Budynek starego ratusza z XVI wieku oraz położony w pobliżu protestancki kościół świętego Jakuba. Oprócz władz politycznych, czyli rządu i parlamentu, w Hadze ma też siedzibę głowa państwa formalna, przynajmniej, czyli król. Tutaj mieści się Pałac Królewski, Paleis Noordeinde. Nie jest udostępniony do zwiedzania. Budynek z XVII wieku. Obok pomnik jednego z holenderskich bohaterów narodowych, Wilhelma Orańskiego. Jak podaje Wikipedia, pałac nie jest już zamieszkiwany przez rodzinę królewską od 2019 roku. Pełni jednak rolę przyjmowania m.in. zagranicznych delegacji. Natomiast król mieszka w innym pałacu, również w Hadze. Muzeum Mauritshuis, czyli Dom Maurycego, to główny punkt mojego krótkiego pobytu w Hadze.
But no, that stroke of paint that Jews without But there's something strange in the painting, because if you look at the corner, you can see scars. And then En het bijzondere is dat we een inventarislijst hebben gevonden, geschreven door Vermeer. En daar schrijft hij meisje met Turks hoofddeksel. Hij heeft het helemaal niet over de parel. Want die parel.
Żałuję, że trochę za późno przyjechałem do Hagi. Gdybym miał jeszcze koło godziny więcej, to można było pojechać nad morze, ponieważ kilka kilometrów od centrum z wygodnym dojazdem tramwajem jest plaża z molo. Ale szkoda, no nie udało się. Po drodze jeszcze ciekawa bryła jednego z mijanych protestanckich kościołów, Kloosterkerk.